Cześć, tu Jarosław. Niestety przełożona ikra kirysków zakończyła się niepowodzeniem, ponieważ maluchy oczywiście wykluły się, ale niestety przez te otwory w tym kotniku przepadły i pożarły je po prostu gupiki. Także niedziela, wybieramy się z Kacprem na giełdę akwarystyczną. Zobaczymy, może zakupię jakiś kotnik. Chciałbym również zakupić sobie watę filtracyjną, żeby była lepsza przejrzystość w tym akwarium. Także jedziemy. Spróbuję coś nagrać, o ile mi się uda na giełdzie. Także zapraszam. Także po prawie półrocznej nieobecności na giełdzie akwarystycznej mamy okazję dzisiaj tu być. Zaglądniemy do środka. Nie będę nagrywał twarzy, bo wiadomo, co mi się uda nagrać, to wam pokażę.
Dużo akwarium.
No to dobra. Bo Wiesiek by chciał amieti. Uważaj, bo żeby się to nie wywróciło.
Ja mam amieti.
Chciał ode mnie amieti, ja mówię, nie mam.
Amieti. Ja mam tam, kupię ale ładne są.
Nie rusza się, nie rusza się. Nie, śpią.
Przynajmniej dla mnie są. No, ale ja się nastawiam na to, bo widzę, że no, a ja, proszę?
Karbopezy też może używać.
Zagraża środowisku.
Także możecie sobie wielokrotnie do czegoś wykorzystać, co już osobno weź. Osobno już nie włamać.
Ona jest dosyć krucha, jak przyjdziecie Państwo do domu, to rozciąć ją jak najlepiej, bo ona akurat jest taka krucha. No, jak się złamie, no to się przyjmie.
Próbuję ruszyć, żeby się tu pokazało.
Ładne są. Może kiedyś jak się pozbędziemy tych głupików, to może się kiedyś i... Tak myślałem o ziemiojadach, ale będą mi kopać.
Ziemiojady tak. Przerobią całe dno wata. No i ziemiojady rosną duże.
No to akwarium to jest 300 litrów mam, no nie? To...
No ja wiem, ale to już mają wielkość ostateczną, a ziemiojad rośnie taki. Wszystkie, jakie są, nie ma małych. Najmniejsze to samce są tak około 20 cm. Tak, ale nie wiem, czy tu już 10, bo ma jeszcze jest. Aha. Zobaczymy, będziemy dalej.
Ręki. Kupiliśmy jeszcze pistie. Zobaczymy, może młode gupole będą się tam mieć schronienie. Zakupy poczynione. Co zakupiliśmy, pokażę w domu. Także jedziemy. Wróciliśmy z giełdy. Zakupy zostały poczynione. Jest wata filtracyjna, jest kotnik.
Jest jakiś pokarm. I tutaj w tym woreczku, ale to zaraz przeleję do pojemnika, zaklimatyzuję i wpuszczamy. Także zakupiliśmy sobie jedną sztukę raczka. Oczywiście aklimatyzuję to dolewając co jakiś czas kubeczkiem i oczywiście musiał mi się zassać gupik, ale to nic. Oprócz tego, tak jak już wspominałem, kupiłem kotnik. Zaraz go rozpakuję. Jakieś tabletki, całą paczkę płatków. Tutaj przyssawki do filtra, bo już tamte średnio trzymają watę filtracyjną. Zaraz wyczyszczę ten drugi filtr. Także rozpakowuję kotnik, czyszczę filtr i słyszymy się za chwilę. Kotnik rozpakowany. Kwestia poskładania. Jest siatka, żeby maluchy się nie przedostały do akwarium. Jakieś przyssawki. Dobra, składam to. Zobaczymy, jak wygląda po złożeniu. Niestety ze składania kotnika lipa. Po prostu nie ma tych czterech słupków, które wchodzą do tych otworów. Ale już dzwoniłem do pana z giełdy. Jak będzie wracał, umówiliśmy się przy Zakopiance, także niestety za jakąś godzinę dopiero będzie można to złożyć. Jadę właśnie na umówione miejsce, na parking pod kościół w Mogilanach. A gość już czeka, bo już dzwonił. Widać, że w tej kwiaciarni święta na całego. Aż muszę wejść i zobaczyć. Dobra, w końcu dotarłem z patyczkami. Dobra, idę go spróbować złożyć w końcu. I tak udało się w końcu złożyć ten kotnik.
Szału nie ma. Bo co może być za 19 zł? To jeszcze opada. Ta dolna, znaczy ta dolna siatka, kratka opada. No nic, pozostaje go włożyć w tą siatkę. I jak będzie taka potrzeba, zamontować go tutaj w środku. Dobra. Rak powinien już być, jak się to mówi, zaaklimatyzowany, także puszczam go. I to by było na tyle dzisiaj. Pozdrawiam. Zapraszam na kolejne filmiki. Cześć.